Pierwsze zdanie w Ewangelii, przynajmniej świętego Marka, zapisane, wypowiedziane przez Jezusa w tej działalności publicznej, to jest takie: nawracajcie się i wierzcie Ewangelii. I kto chodzi w Wielkim Poście do kościoła, to, to słyszał to już wielokrotnie, że to nawracajcie się, metanoeite, to jest zmieńcie myślenie, tak, podnieście na inny poziom swoje myślenie. Zmienić można to, co istnieje. Więc i Pan Jezus nie mówi zacznijcie myśleć, tylko mówi zmieńcie myślenie. Czyli Pan Jezus zakłada, że myślimy. I tak spójrzmy, z takim założeniem, że myślimy, spójrzmy na dzisiejszą Ewangelię. Słowa Jezusa niekoniecznie są takim jakimś prostym, prostym nakazem czy zakazem. Czasem są zdania takie, które właśnie mają prowokować. Prowokować jakieś uczucia, prowokować właśnie myślenie, tak, no, żeby się zastanowić. Posługuje się paradoksami, tak jak dzisiaj. Kto nie ma w nienawiści ojca, matki, nie może pójść za mną. Jezus wzywa do nienawiści. No wiadomo, że nie. Wielokrotnie choćby właśnie tego przykazania, czwartego przykazania broni, mówiąc o miłości do rodziców, zwłaszcza w relacji dorosłe dzieci, a starsi rodzice. Więc na to spójrzmy tak, że jest to paradoks, który skłaniać ma nas do jakiejś refleksji i, i tę refleksję przeprowadźmy w świetle ostatniego zdania dzisiejszej Ewangelii. Tak więc nikt z was, jeśli się nie wyrzeka wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Spójrzmy w ten sposób na to, co, co Jezus mówi o tej nienawiści do, do bliskich, że chodzi o coś takiego, czy, czy tych bliskich posiadamy. Czy nasze relacje są takie, że kogoś mamy na własność? Czy traktujemy go jako naszą własność? Jeżeli tak, albo może być odwrotnie, że siebie tak traktujemy jako wpisanego w jakąś relację, tak jakby ktoś nas posiadał.
I taki nie może być uczniem Jezusa. Jezus mówi tak o zostaniu uczniem albo o pójściu za nim. Jak ktoś jest przywiązany do miejsca, gdzie jest, to nie może pójść. Więc chodzi o coś takiego, żeby, i tu też jedno z kluczowych słów tej dzisiejszej refleksji, chodzi o wolność. Czyli tak, mam jakąś relację do ojca, matki, braci, sióstr i tak dalej, ale czy ta relacja jest taka, że to mi przeszkadza wypełnić powołanie życiowe, czy też nie? Mam zachować wolność, nie, nie przekreślać relacji, ale być w nim wolnym, bo jeżeli nie jestem wolny, to te relacje są złe. Nie są bliższe wtedy, kiedy bardziej jesteśmy sklejeni, przywiązani, tylko wtedy, kiedy ofiarowujemy siebie, podarowujemy. Ale żeby dać siebie, to trzeba być wolnym. No więc tak spójrzmy na ten tekst, że Jezus wzywa nas do takiego wyrzeczenia się wszystkiego, co posiadamy, albo nam się wydaje, że posiadamy. Więc są wspomniane relacje, które nie mogą być takie, że one mnie krępują w realizacji tego, co jest zamysłem. O relacjach też było w pierwszym czytaniu. Może w taki ukryty sposób, powiedziałem w pierwszym, w drugim czytaniu, w liście do Filemona, gdzie Paweł odsyła Onezyma właśnie do Filemona. Filemon jest wolnym obywatelem, powiedzmy, Onezym jest jego niewolnikiem. Pawłowi się zarzuca, że, czy w ogóle chrześcijaństwu temu pierwotnemu, że nie występowało przeciwko niesprawiedliwym systemom, że tolerowało niewolnictwo. Ale jak tolerowało? Gdy Onezym został chrześcijaninem, Paweł go odsyła z powrotem do, do jego pana, ale zachęcając do, do braterskiej relacji w Chrystusie. Obydwaj są chrześcijanami, i pan, i niewolnik. Same zmiany systemów niekoniecznie coś poprawią. Żyjemy w demokracji, ale niewolnictwo istnieje. Oczywiście ukryte, nie, nie tak oficjalne jak w starożytności, ale jest. Sama zmiana systemu wiele może zmienić w życiu, ale jak nie będzie przemiany serca, to, to na niewiele się zda. Więc też jest i tak. Reguły społeczne przyzwalają na pewne zło, jakim jest pozbawienie wolności człowieka, tamte reguły starożytne, ale ty jesteś chrześcijaninem, masz żyć innymi regułami.
Ewangelicznymi. Więc jest nie tylko tak, że wyrwij się z pewnej niewoli, ale też nie korzystaj z pewnych praw, jeżeli one są sprzeczne z Ewangelią. Masz żyć duchem Ewangelii. Więc to też nie bądź przywiązany do jakichś tam światowych rozwiązań, jeżeli wiesz, że one są złe. O innym rodzaju przywiązania było w pierwszym czytaniu, w Księdze Mądrości. Któż z ludzi rozezna zamysł Boży, albo któż pojmie wolę Pana. A później jest to w myślach śmiertelników, przewidywaniach zawodnych i tak dalej. Czyli mamy takie przeciwstawienie ludzkich myśli, ludzkiego kombinowania, ludzkich zamierzeń zamysłowi Bożemu, woli Bożej. Człowiek wierzący odkrywa to, że jego zadaniem jest właśnie poznać zamysł Boży wobec niego i że to spełnienie życia, realizacja życia polega na tym, że, że odkryje to, co jest takie prawdziwie moje. Zrealizuję swoje powołanie, będę tak na miarę, ale nie, nie przez siebie wymyśloną, tylko na miarę Bożego zamysłu. A więc znowu to mieć w nienawiści, w sensie być wolnym od, od swoich pomysłów na życie, własny i cudzy. Dzisiaj z racji rozpoczęcia roku szkolnego i obecności rodziców można, mówiłem, można i tak powiedzieć, o to się spytać. Mówiłem na początku, że rozpoczynamy rok mszą świętą, bo tu ofiara Chrystusa i na niej składamy. Złóżmy nasze oczekiwania wobec dzieci, nasze pomysły na ich przyszłość, nasze ukartowanie, kim on powinien zostać. Nie bójmy się tego, że powiedzieć, niech Twoja wola, Panie, spełni się w moich dzieciach. Nie bójmy się, że od razu dziewczyny pójdą do zakonu, a księża, a chłopcy na księży. Chociaż jakby tak się stało, nie byłoby to nieszczęście. Ale ym, właśnie, czy nie mamy mieć w nienawiści własnych dzieci dosłownie, ale miłość do dzieci nie może nas krępować. Nie możemy przez to ym, i przez przywiązanie do tych własnych pomysłów i przewidywań ym, komuś ustawiać życia. Nie możemy komuś zabierać wolności, dlatego że bo kochamy, bo jesteśmy przywiązani. To nie będziemy dobrymi uczniami, jeżeli komuś nie damy wolności. Nawet temu, kto kto jest nam najbliższy. I nie po to, żeby sobie robił, co chciał, tylko żeby mu pomóc odkryć jego zamysł Boży wobec niego. Nie chodzi o obojętność. Rób, co chcesz, będziesz dorosły, to wybierzesz. Często słyszymy, słyszę to, że ludzie mówią tak o wierze. Nie, nie ochrzczę dziecka, jak będzie duże, samo wybierze. Nie przekażę wiary, samo wybierze. To znaczy tak, coś tu jest obojętnego. Podejrzewam, że nie dziecko jest obojętne wobec dziecka, tylko wiara jest obojętna. Czyli jeżeli taką wolność zostawiamy dziecku, że nie przekazujemy wartości, to znaczy, że te wartości nie są dla nas wartościami. Jeżeli ktoś mówi, sam sobie wiarę wybierze, to znaczy, że moja wiara nie jest na tyle warta, żeby warto ją było przekazywać. Wybierze, bo <laughs> jeżeli dorośnie, to nie, nie będę miał żadnego wpływu na to dziecko. Natomiast moim zadaniem jest przekazać, nie odbierając wolności. Nie, nie że musisz, ale dzielę się tym, co jest dla mnie wartościowe. Więc robię wszystko, jeżeli wiara jest dla mnie ważna, to robię wszystko, żeby wiarę przekazać. Ale właśnie tak, żeby ktoś odkrył zamysł Boży wobec niego, a nie, że ja mu wszystko podpowiem i za niego zdecyduję. No i na koniec zostawiamy jeszcze jedno, bo to jest też o nienawiści do siebie samego. Przynajmniej tak mamy przetłumaczone w Biblii Tysiąclecia, a więc w liturgicznym czytaniu. Znów się odwołamy do tego, jak to jest dosłownie. Dosłownie jest tak, kto nie ma w nienawiści swojej duszy, chociaż słowo dusza też nie jest dosłownym tłumaczeniem słowa psyche. Można by i tak w innych tłumaczeniach znajdujemy, kto nie ma w nienawiści swojego życia. Dlaczego podkreślam taką dwuznaczność tłumaczenia? Żeby nie widzieć tutaj jednoznacznego rozwiązania i takiego narzuconego przez siebie oczywiście. Bo może być tak, no mam mieć w nienawiści samego siebie, czyli jak siebie nie akceptuję, nie lubię, to znaczy, że jestem dobrym chrześcijaninem. I że teraz od tego złego samopoczucia ucieknę w pełnienie woli Bożej, w spełnianie przykazań, w gorliwość, w służbę bliźniemu, ale cały czas niepogodzony z sobą działam, nie? Ale jestem jakby tak na zewnątrz siebie, nie przyjmując siebie. Więc tak jak nie traktujemy literalnie, że kto nie ma w nienawiści rodziców czy dzieci, że nie chodzi o nienawiść rodziców dzieci, tak samo nie chodzi o nienawiść do samego siebie.
Tylko znowu chodzi o to, żeby nie być tak przywiązanym do siebie, czyli do czego? Do tych swoich pomysłów na siebie, nie? Do tych myśli śmiertelników i przewidywań zawodnych. Więc mam nie być przywiązany do pomysłu na swoje życie, do tego, jaki powinienem być, a nie jestem. I, no i też ostatecznie do życia, czyli no, w Kościele czcimy męczenników, ci, którzy wierność Chrystusowi bardziej cenili niż, niż zachowanie życia biologicznego. A więc znowu wolność wobec samego siebie, nie, nie ucieczka od siebie, nie to, że mam siebie, to mogę nienawidzić, ważne, żebym kochał bliźniego i uciekam od siebie w coś tam innego. Bo jak uciekam, to też nie ma wolności. Wolność jest wtedy, kiedy są dobre relacje. Także wolność wobec siebie jest wtedy, kiedy mam dobrą relację z samym sobą, czyli siebie przyjmuję, akceptuję. A że to nie jest łatwe, to nikt tego nam nie obiecywał, że życie będzie proste. Jezus wręcz tak działa, jakby stawiał takie pewne sita, nie? Ewangelia mówi o tym, wielkie tłumy szły za Jezusem. I jak są tłumy, to Jezus zaraz, dobra, dobra, nie tak. Ten entuzjazm trzeba jakoś ostudzić i tu rzuca takie słowa yy, mrożące krew w żyłach. Pewnie, że nie o to chodzi, żeby zmrozić, tylko tak jak powiedziałem na początku, zastanowić się, nie? Po co, po co w ogóle iść za Jezusem i, i co to daje. On mówi tak mocno, nie? Mówi jeszcze o tym niesieniu krzyża, ale że On prowadzi do pełni życia i że to, to nie jest takie, nie wiem, to dać się poprowadzić, to nie jest takie bezmyślne, takie prościutkie. Pewnie, że drogi się prostują, gdy, wysłucha, gdy idziemy za Słowem Bożym, ale to wyprostowanie dróg też kosztuje. Tak jak słyszeliśmy, że i ścieżki mieszkańców ziemi stały się proste, gdy posłuchali zamysłu Bożego, mądrości Bożej. To jest celem. Jakkolwiek byśmy komplikowali Ewangelię, wyjaśniając ją, to ostatecznie chodzi o, o takie proste, dziecięce pójście za, za Panem. Jakkolwiek to prostowanie, bo jesteśmy skomplikowani, bo mamy te myśli ym, ym, zawodne czy jakieś tam pokręcone, ale ym, Celem jest takie pros-, ta prostota w relacji z Panem, przez co upraszczają się relacje z ludźmi, upraszcza się relacja z samym sobą. I, i mamy to, to przed sobą widzieć, nie bać się, że to po drodze kosztuje, że to jakiś krzyż, ale celem jest to ufne zawierzenie Panu, dziecięce, które nas przez życie poprowadzi i doprowadzi do pełni życia.